Dziesięć cichych nawyków, które odbudowują szacunek do siebie. Numer jeden. Codziennie dotrzymujesz małej obietnicy wobec siebie, nawet gdy nikt nie patrzy. Stała powtarzalność buduje wewnętrzne zaufanie i uspokaja wątpliwości, gdy rośnie presja. Numer dwa. Mówisz prosto zamiast rozwlekać wyjaśnienia i tłumaczyć każdy szczegół. Jasne zdania zostawiają mniej miejsca na domysły i ograniczają cudze poprawki do twoich decyzji. Numer trzy. Zatrzymujesz się na jeden oddech przed każdą zgodą na czyjąś prośbę. Ta krótka przerwa pokazuje realne zasoby dnia i pozwala wybrać termin bez poczucia winy. Numer cztery. Kończysz małe zadania zamiast odkładać je na później. Gdy są zakończone, masz więcej uwagi i przestajesz wciąż o nich myśleć. Numer pięć. Chronisz poranki przed hałasem, wiadomościami i pośpiechem innych osób. Spokojny start ustawia tempo na kolejne godziny i obniża przypadkowe tarcia w planie dnia. Numer sześć. Traktujesz odpoczynek tak samo poważnie jak pracę w kalendarzu. Zaplanowana regeneracja stabilizuje nastrój i sprawia, że wracasz do zadań jaśniejszy, uważniejszy i życzliwszy. Numer siedem. Uprawiasz sport choćby krótko, bez presji wyniku i liczb. Delikatny ruch rozładowuje napięcie, prostuje myśli i czyści emocjonalny szum z całego dnia. Numer osiem. Przyjmujesz wolne tempo postępów bez dramatów i wstydu. Liczy się kierunek, nie prędkość, a małe kroki składają się na widoczny efekt po spokojnym czasie. Numer dziewięć. Krótko mówisz, co możesz, a czego nie możesz. To zmniejsza konflikty i pokazuje innym, jak z tobą współpracować. Numer dziesięć. Wieczorem spokojnie podsumowujesz dzień i wyciągasz wnioski zamiast się obwiniać. Dzięki temu uczysz się na błędach i kolejnego dnia jesteś lepszą wersją siebie.